Jeżeli nie pokażemy charakteru tej drużyny, to tego nam nikt nie wybaczy.
Nowy sezon P K O Bank Polski Ekstraklasy. Od dziewiętnastego lipca w Canal Plus Sport trzy i serwisie Canal Plus Online.
Jazda na pewno do połowy toru, dalej nie macie co się wysuwać.
Little bit, little bit far on the half, yeah?
Wydawało mi się, że jak Wrocław jechał, to te motory były żywsze, mocniejsze. Wybieraj to, co ci pasuje, tylko nie jedźcie za nisko, bo mówię wam, że kurwa, będą te motory, odjadą wam wszyscy. Jedziemy, chłopaki, heja.
Daj tylko błotnik przekręcimy z hamulcami.
Wykluczyli czy jak?
Dawaj, dawaj! Weź połóż podstawkę pod ten. Dobrze jest? Dobra.
A ogólnie było lepiej. Tak. Nawet jak łapałem tą nawierzchnię luźnego, to on mi się zaczął rozpędzać, nie? Tak.
Patryk, ty?
Ja po tym przerwanym biegu też dałem sobie do góry i było lepiej.
No lepiej było i ze startu było lepiej, i w polu też było lepiej, nie?
A co wy macie wszyscy za słabo?
No po pierwszym chłopaki dali doli do góry, nie? Ten powtórzony. I Robert tak samo dał. Nie narzucamy, tylko rozmawiamy, nie?
Bo jak No ja wiem, ja wiem, wiem.
Żeby w którąś stronę pójść, coś znaleźć. Dobra, dobra, panowie.
Ty, Piotr, no nie widziałeś? Wjeżdża od krawężnika i go odsuwa, no kurwa jasna, ile razy. Zobacz, zobacz, co on patrz, gdzie on jedzie.
Jak ja miałem
Suwa, mu się w linię.
Jak gdzie miałem jechać? Oni mnie do, on mnie dotknął normalnie. Jak ja nie wiedziałem, że masz. A tak? No to co ja mam? Lusterkę założyć jeszcze.
Jedziesz. Bieg. Teraz będzie równanie, bieg i my jedziemy.
Słabo miałem i tu zapikowałem. Chciałem dojechać do tej szybkiej ścieżki. Dobrze jest. Ale ile straciłeś? Chciałem dojechać do tej szybkiej ścieżki, tam już mi wszystko zdechło i mi przeleciał jeden i drugi. Nie mogłem się już z wyjścia zebrać, nie?
Robert, ty dwa, tak? Na dół. Patryk, jeden. Nie wiem, trzeba, chyba zdecydowanie trzeba coś zrobić, bo i tak jest dupa i tak. Paweł, za ciebie tu Emil. Musimy kurwa za wszelką cenę obronić bonusa, nie?
Nie no, dał mu się rozpędzić, pojechał szeroko.
Emil, ty, co ty zrobiłeś?
Gaźnik.
Tak? Gaźnik, tak, nie każdemu pasi, nie dysza. Motor też ci może zgłupieć. Robert, tu jedziesz za Pawła w jedenastym. Drugie pole, biały kask.
Dobra, panowie, lecimy!
Heja!
Hej! Do małego! Tak! Do małego!
Czternasty.
Jakie chcesz?
Nie, jakie chcę, tylko k***a masz wygrać ten wyścig.
Ja wygram każdego.
Co?
Każdego wygram.
Mamy pierwszy, trzecie. I ja uważam, że Artiom powinien pójść pierwszego.
Ja też.
One, we got one and three and I think I think we go from one.
Now change, okay? You go and side.
No problem.
I look for you. I look for you.
Cztery punkty, cztery punkty Tak.
Do wygrania meczu. A do, a do bonusa jakbyśmy dwa razy pięć jeden walnęli?
To będzie bez.
No.
To będzie zaha, na, na nul.
I jeżeli nie pokażemy charakteru tej drużyny, to tego nam nikt nie wybaczy.
Nowy sezon P K O Bank Polski Ekstraklasy. Od dziewiętnastego lipca w Canal Plus Sport trzy i serwisie Canal Plus Online.